Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym poradniku do Cywilizacji siedem. Dzisiaj na warsztat wjeżdża zadowolenie, czyli surowiec. Tak jest, w Cywilizacji siedem zadowolenie teraz będzie pełniło funkcję surowca, którego będziemy gromadzić absurdalne po prostu ilości. Jak widzicie, tutaj aktualnie jestem w turze dziewięćdziesiątej czwartej, mam zadowolenia sześćdziesiąt cztery, czyli więcej na przykład niż kultury, czy nauki, czy wpływów, ale mniej aktualnie niż złota. Słuchajcie, w Cywilizacji sześć zadowolenie pełniło funkcję takiego dopełniacza, powiedzmy, ono było dosyć istotne, ale kary, jakie otrzymywaliśmy za ujemne zadowolenie, nie były aż tak radykalne, w sensie oni je troszeczkę potem w patchu zmienili, że bardziej to bolało, jak nasze były niezadowolone, ale zmniejszało się przyrost populacji w miastach na przykład, zmniejszał się dochód z pól, jak mieliśmy ujemny, dlatego tak wypadałoby to mieć po prostu wartości wtedy zero. Jak mieliśmy dodatnie, no to zwiększa nam się przychód o dziesięć albo piętnaście procent, już dobrze nie pamiętam, ze wszystkich pól w danym mieście. W Cywilizacji siedem zadowolenie pełni zupełnie inną rolę, bardziej bym powiedział, że kluczową, ponieważ wpływa na o wiele więcej różnych tutaj czynników, które sobie zaraz po kolei omówimy. Na sam początek warto zapoznać się z Cywilopedią, tym bardziej jeżeli pierwszy raz uruchamiacie cywilizację, w sensie jeżeli Cywilizacja siedem to jest wasza pierwsza, pierwsza część, to macie styczność, Cywilopedia będzie waszym przyjacielem, a nawet jeśli y, po prostu uruchamiacie Civkę siedem po raz pierwszy, a znaliście poprzednie części, to tutaj też się jak najbardziej odnajdziecie, zresztą sami wiecie. Y, dobrze, wpiszmy sobie tutaj najpierw zadowolenie. Zadowolenie pełni funkcję globalnego, lokalnego zasobu, podobnie do złota. Najważniejsze z nim kwestie: wytwarzanie, wykorzystywanie, wzmocnienia, globalny dochód. I tutaj to, co jest moim zdaniem aktualnie najważniejsze i na tym też się będziemy skupiać. Zadowolenie dzielimy sobie na dwa poziomy. Poziom globalny, czyli zadowolenie pozwala organizować obchody, i poziom miast, czyli zadowolenie lokalne, które jest wykorzystywane do utrzymywania specjalistów, budowli. Osiedla przekraczające swoje limity, zmęczenie wojną i niepokoje w przejętych miastach również wpływają na lokalne zadowolenie. I teraz mamy tutaj ważne też wspomnienie, wskazówka. Jeśli poziom zadowolenia w naszym osiedlu spadnie poniżej zera, poniesiemy konsekwencje niezadowolenia. I teraz niestety nie jest za dobrze ta cywilopedia zrobiona w tej części, nie mogę sobie w to kliknąć, musimy tutaj wpisać po prostu ręcznie niezadowolenie, konsekwencje. I tu się skupimy tylko na tym pierwszym, w sumie to na tym jednym podpunkciku. Każdy punkt niez- lokalnego niezadowolenia nakłada karę minus dwa procent do pozostałych lokalnych obchodów, ta, y, dochodów, takich jak złoto, produkcja i nauka.
Tak. Czyli oznacza to tyle, że sześćdziesiąt cztery punkty, które widzicie tutaj w lewym górnym rogu, jest to moje zadowolenie globalne. Zadowolenie lokalne, żeby sprawdzić, no to wystarczy wejść na jakieś, jakiekolwiek tutaj byśmy chcieli miasto. Weźmy sobie dla przykładu Hichiti, ponieważ to jest małe, malutkie osiedle. Ich poziom zadowolenia wynosi aktualnie cztery, czyli ci ludzie są zadowoleni, nie otrzymują żadnych kar. Gdyby tutaj było minus jeden, no to otrzymywalibyśmy minus dwa procent z dochodu tych pól, z którego to miasto, czy tam to osiedle, miasteczko, przepraszam, korzysta, więc warto mieć to na uwadze, że jeżeli wam gdzieś spadnie, a może tak być przy zakładaniu nowych y, osiedli, no to żebyście sobie tutaj na to bardziej przyjrzeli i sobie to y, zrobili na zero co najmniej. Już nie mówię o plusach, ale na zero. Jeżeli chodzi o globalne, globalną wartość sześćdziesiąt cztery, to ona pełni tutaj funkcję dosyć ekstremalnie istotną. Gry z samego zadowo- samym zadowoleniem nie wygracie, ale zadowolenie bardzo wam to ułatwi. Mianowicie, jak sobie klikniecie na ten pergamin, żeby zobaczyć tutaj cały ustrój waszej cywilizacji w przeglądzie, macie coś takiego jak obecny ustrój i zadowolenie. Obecny ustrój jest to ustrój, który wybieracie praktycznie na samym początku gry. Jest jeden do wyboru z trzech i on będzie was dotyczył przez całą epokę. Więc wybierajcie sobie z głową, tak jakbyście chcieli sobie poprowadzić waszą rozgrywkę, bo potem tego zmienić nie będziecie mogli. Następnie mamy tutaj właśnie to zadowolenie, które wpływa na obchody. I obchody są tutaj kluczowym jakby zwrotem. Jak widzicie, mam tutaj dochód sześćdziesiąt cztery na turę, czyli tyle samo co tutaj, to jest dochód globalny. Oznacza to, że sześćdziesiąt cztery zadowolenia dostaję na turę i jak dojdę do określonego pułapu, niestety Firaxis jeszcze nie pomyślało, żeby pokazać, jaki, jaka jest pula tego zadowolenia, w sensie ile, jaką wartość potrzebujemy, żeby odpalić ten dochód. Dzieją się dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą jest właśnie możliwość wyboru jednego z dwóch bonusów z naszego wybranego obecnego ustroju. Czyli w moim wypadku będzie to albo plus dwadzieścia procent do żywności przez dziesięć tur, albo plus trzydzieści procent do produkcji przeznaczonej na wznoszenie budowli również przez dziesięć tur. Przez dziesięć tur, ponieważ dziesięć tur właśnie trwa taki obchód. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o wiele ważniejsza, zadowolenie, tudzież obchody. Każdy jeden odpalony obchód dodaje wam miejsce na doktryny społeczne. Oczywiście to można sobie zwiększać też innymi czynnikami, ale my się skupiamy teraz tutaj na zadowoleniu. W związku z czym jeden, jeden tutaj obchód odpalony to jest jeden dodatkowy slot na doktryny społeczne. To możemy je sobie odblokować również na budynkami, cudami, liderami, et cetera. Więc pamiętajcie, żeby zadowolenie trzymać na jak największym poziomie, ponieważ oprócz tych dwóch najważniejszych rzeczy, czyli ustrój i miejsce na doktryny społeczne, jest jeszcze utrzymywanie budynków, ponieważ każdy budynek Znaczy nie każdy, ale niektóre budynki, takie jak na przykład pomnik, biblioteka, one kosztują punkty zadowolenia, żeby utrzymać. Nie dość, że płacicie za to hajs, to jeszcze musicie płac-, płacić uśmiechny-, uśmiechniętymi gębami. Ok? Są oczywiście budynki, które wam też to zadowolenie dodają. Są heksy, w sensie pola, na których możecie pracować, które wam dodają, i są, y, surowce. W sumie, gdybym miał tak powiedzieć, to chyba surowce są tym i budynki. Budynki zwykłe, które stawiacie sobie w miastach, oraz surowce są dwoma najważniejszymi, no nie, najważ-, nie najważniejszymi, przepraszam, tylko są głównymi źródłami waszego zadowolenia. Jak sobie wejdziemy teraz w ekran rozdysponowania zasobów, bo tutaj będzie łatwiej to wszystko zobaczyć, no to mamy no nie bawełna, nie jedwab, ale na przykład wełna dodaje plus dwa do produkcji i plus dwa właśnie do zadowolenia. Jak sobie zobaczymy imperialne zasoby, czyli takie, których nie musimy nigdzie przypisywać, wino daje plus dwa do zadowolenia w stolicy, dziesięć procent do kultury podczas obchodów, czyli jak właśnie odpalimy ten event, to wtedy dostajemy jeszcze boosta plus dwa do zadowolenia. Y, Nie jest to jakieś tam ekstremalnie mocne, ale przyjemne. Winko, w sensie w grze, nie? Żeby nie było. Perły natomiast plus dwa do zadowolenia w stolicy i plus cztery do zadowolenia w każdym innym mieście, co się przekłada, że jeżeli macie pięć innych miast, miast, nie, nie miasteczek, miasteczko niestety nie dostaje tylko miasta, czyli na przykład tutaj Alabama miasto macie napisane zresztą, to y, na moim przykładzie ze stolicy perły dają plus dwa, z tego z Alabamy, która jest miastem, dostajemy plus cztery, czyli już plus sześć, z Missouri, które też jest miastem, dostajemy kolejne plus cztery, czyli to już jest dziesięć. I te dziesięć punktów z tych perełek ląduje nam tutaj do puli głównej, globalnej naszego zadowolenia, czyli bardzo ważna i przyjemna rzecz. Warto sobie perełki polować, jak gdzieś tam wam się zrespawnią. Kolejny istotny element, Cywilizacja siedem wprowadziła znowu limity osiedli. Oznacza to tyle, że jak zaczynacie grę, możecie ich postawić tylko trzy, ale nie do końca. Będziecie mieć trzy na trzy, ale możecie przekroczyć ten próg i zrobić sobie na przykład cztery miasta na trzy sloty. Oznacza to tyle, że trzy miasta nie będą, za posiadanie trzech miast nie będziecie ponosić żadnej kary do zadowolenia. Jednak jak postawicie czwarte, czyli to jedno ponad limit, będzie wam dawało minus pięć do zadowolenia we wszystkich osiedlach, za każde osiedle ponad limit. Oznacza to tyle, że jeżeli ja bym teraz postawił, no nie szóste, ale załóżmy hipotetycznie na potrzeby tego materiału, że mam pięć na pięć, tak, pięć miast. Jeżeli postawiłbym szóste, otrzymałbym raz, dwa, trzy, cztery, pięć razy pięć minus dwadzieścia pięć zadowolenia globalnego i minus pięć lokalnego w każdym z tych miasteczek za to jedno miasto. Czyli miałbym tutaj ile? sześćdziesiąt cztery minus dwadzieścia pięć, no to jest trzydzieści dziewięć zadowolenia, tak? Czyli dosyć, no nie powiem, że prawie pięćdziesiąt, chociaż to jest prawie pięćdziesiąt procent, prawie pięćdziesięcioprocentowy spadek zadowolenia globalnego.
Jednak jeżeli ten sobie zadowolenie do jakichś absurdalnych wartości, bo wiem, że jest to możliwe w tej części, doprowadzicie, no to śmiało możecie sobie ponad limit te miasteczka stawiać. Dodatkowo, jak było napisane w Cywilopedii, jeszcze zadowolenie służy do utrzymywania specjalistów. Specjalista jeden bodajże kosztuje minus dwa do zadowolenia. Nie mam tego jak, jak dokładnie sprawdzić, dokładnej wartości, <laughs> ponieważ gram Pachacuti, a Pachacuti ma taką specjalną zdolność, że nie musi płacić zadowoleniem za utrzymanie specjalistów sąsiadujących z górami. Pech tak chciał, że jedyny specjalista, jakiego mam, znajduje się w Alabamie, a Alabama ma akurat osiedla tutaj przy tych dwóch pagórkach. Gdyby mi się tutaj miasto Cahokia, czyli moja stolica, rozwinęła, zrobiłbym sobie specjalistę gdzieś oddalonego od gór, bo tutaj się góry praktycznie nie trafiły, no to bym był w stanie dokładnie określić, ile za takiego specjalistę dostajemy. W każdym razie zadowolenie no, ma wpływ na y, całą masę tutaj różnych rzeczy, które wam zresztą teraz też wymieniłem. Możemy jeszcze sobie to pozyskać poprzez dyplomację. To wiem na sto procent, tylko tutaj aktualnie ja nie mam takiego przedsięwzięcia, które by to zwiększyło, jednak A I często do was będzie przychodziło z propozycją właśnie y, zwiększenia zadowolenia, czy to dla was, czy to dla nich, bo tutaj dyplomacja troszeczkę działa inaczej. Dobra, myślę, że na wstępie dla nowych graczy tyle informacji, jeżeli chodzi o zadowolenie, będzie y, wystarczyło. Jeżeli pomogłem, no to kciuk lub łapka w górę, komentarz do zasięgu również mile widziany, subskrypcja, jeżeli tego jeszcze nie robicie, żeby ten kanał był coraz większy i oczywiście więcej materiałów z Cywilizacji siedem, czy to poradników, czy to gameplay, czy jakichś innych tam wyzwań się pojawi. Tyle ode mnie, trzymajcie się, na razie, cześć!